Jedna bestia kurwa mniej. Dobra, mam to. Czyli dzisiaj gargulce padają. Chuj ci kurwa w pysk. Jebane gargulce. Pierdolone.
Le Boule. Gong.
O. Kurwa, co to? O kurwa! Co to za chuj jest pierdolony? A kurwa, ja chyba wiem co to jest. Uważaj na rycerz, no właśnie. To będzie Black Knight. Tyle pierdolenia, żeby się spierdolić po prostu. Jak najgorszy na jasny chuj. Dobra, kurwa, przebiegnijmy się przez las. Jebać tych strażników. Czy to jest ta droga do bossa? Tak. No kurwa, nacisnąłem to. Ja pierdolę. No kurwa, co się dzieje z tym jebanym przyciskiem? No, dosyć easy boss. Imo. To jest dobra arenka, w sensie w chuj łatwe. O kurwa. Za pierwszym. Boski żar. Na dziś kończę stream. Dziś po miesiącu wracam do Dark Soulsów. No nie mogę plamy. Kurwa. Aha. Aha. To zajebisty oponent. Mogę prze... Co to? Jaki to zasięg ma skurwysyński? Aha, i nie mogę przerolować przez nią. Serio, kurwa? Dobra, o to drzwi chodziło. O, tu jest skrót. Dobra, git. No, już biegnie skurwysyn. Ty kurwo jebana. Psiuki pierdolone. O wy skurwysyny. <laughs> Ty kurwo. Pizdy słyszeć? O! Kurwa.
Zajebać się. Dobrze jest, to sobie tu kolejne zjeby będą. Pierdol się. Jebać was. Tu jest kurwa udręka jebana za tą ścianą. Potrzebuję Capra Demona rozjebać. Ja sobie przypominam walkę z tym kurwa kutasem. Zaczynamy, podejście numer jeden. O ty kurwo! Nie w tę stronę. Spierdalaj! Pierdolę. O, kurwa, się udało mi go za pierwszym razem. Nowy poziom. Ty kurwo! O kurwo, ty jebana. Nie wiem, zbędne hity dostałem na ryj. Jebać się. Siema. Kurwa! Skąd ty się wziąłeś, kurwa, kutasie? Brachola mu zajebałem i mu odpierdala. Co jest, kurwa? Jebane gluty, no zajebiście. Tankowny jak sam skurwysyn. Kurwa, ile to ma H P? Kurwa, kocham kanały w grach komputerowych. Ale kurwa, oponent, nie?
O kurwo, ty jebana. Człowieczeństwo ze szczura, kurwa. Klucz do komnaty ściekowej. Kurwo, ty jebana. Dobrze, zbroję miałem. Po to właśnie zbroję nałożyłem, bo mi truty dostajesz. O kurwa, koliga. Trochę bijesz, koliga. Idź w pizdę. Ła, ty kurwo. Kurwa, i tu chyba nie mam wyjścia. O kurwa, ropucha. A to pluło jakimś gównem. Plujące kurwa szczury, żaby kurwa i inne ścierwa, kanały. Ty kurwo. Chodź tu kurwa, to się ponapierdalamy, a nie. O kurwa! Wy tu skąd? Skąd te szczury się naruchały? Wy kurwy. Jebać was. Bom, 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 bom. Pierścień złego oka. Absorbuje rzut pokonanych wrogów. A ja stamtąd przyszedłem. Kurwa, ja się gubię. A co na suficie kurwa gnoje? O, tu jest spierdolona lokacja. Łzy. Grubas. Kurwa, ja to ognisko nie mam. To ognisko to gdzieś w pizdę daleko. Kurwa, gdzie to było ognisko? Albo skrót chociaż powinien być. Oho, dobra, mam, mam skrót do ogniska. To jest dobre introfest. Smok, kurwa. Zajebany. Ciekawe ile razy padł mi się raz wkurwi.
Ale mu bije. O kurwa. No, no, no ta. Smok ma ogon, he. Nie jestem wprawiony, Wojtek, sorry. Kur... Ech, ech. Ła! Aha, bo zaczął kurwa swój przemarsz robić. Nara. No łatwy. Łatwy boss, nie da się ukryć. No i kurwa teraz Blighttown czeka. Skurwiałe. Ja pierdolę, to już idzie ten kutas. Aha, on poisona nakłada. Chłop, co se poisona nakłada, chuj ci w pysk. Ale tu to chuj, bo tu są dwa. Mhm. Ciasto z wine, ale se kurwa wpierdalasz, nie, ziomek? Mhm. Pa jaki poje, pa jak poje biegnie. Ty no zdecydowanie za mało bije. Toksyny. Kurwa, bez pancerza to się nie obędzie. Co jest? Mhm. Ujebany skurwiel. A to będzie dobra lokacja, kurwa. Przycisk mu się pojebał. Ty kurwo jebana. Ja dostałem na samym starcie kurwa strzała, to nie chcę. Chyba jeszcze raz. Kurwa!
Yy, mojego tutaj kolegi yy, Jakuba Goebbelsa.
Kurwo ty! A?
Odwołuję się.
Co zrobić, jak mnie kutas bije pałą?
Do Jakuba Goebbelsa wtedy.
Się zjebałem! I ta! O kurwa, się odbiłem jakimś gównem.
A to co tak jebało u was w mieszkaniu?
Pierdol się, słyszysz?
Czek.
A chuj ci w pizdę, stary, popełniam kurwa, popełniam sudoku, kurwa, elo.
A Gitalsko złapałem.
Kurwa, N M T.
Może zagramy po dwudziestej, może nie, nie wiem. Ale może być Michał i Marcinek. O, i myślę, że Michał, Michał i Marcin to moi najlepsi koledzy.
Powodzenia w late game'ie.
Dobra, weź, sitek.
Gówno możemy zrobić.
A spierdalaj.
Marcinek, Marcinek, Marcinek.
Pierdol się, sitek.
Gdyby piwo miało nogi, to by się nim pracował.
Ah!